Postaram się nagrać możliwie krótki vlog z postępów prac u mnie. Nowy komin stoi. Stoi. Ludzie w sieci chwalą, że jest bardzo ładnie wykonany. Też się z tym zgodzę. Jeszcze od góry będzie obróbka blacharska. Dach czeka na swoją kolej. Drzwi mam wymienione. Byli panowie, wstawili drzwi z szybą, więc będzie troszkę bardziej oświetlony korytarz. Dzisiaj do mnie przyjechały okna dachowe, wyłaz dla kominiarza. Mniej więcej po dwudziestym ma być drewno na dach, więc wtedy prace zostaną wznowione, czyli mniej więcej za około tydzień od teraz. Więc nam na ten moment byłoby to na tyle. Dzięki.